Yo, siemanko, z tej strony Kruk, witam was na moim kanale. Na samym początku chciałbym was poprosić o zostawienie lajka i subskrypcji. I dziękuję każdej osobie, która wczoraj mnie zasubskrybowała i polajkowała mój film. Zapraszam was do oglądania. Cześć, dzisiaj sobie znowu pogramy w Brawl Stars. Jutro prawdopodobnie film z Robloxa. Yy, sobie odbierzemy tutaj monety. I pierwszą rundkę, jaką zagramy, bo sobie troszkę grałem, to trzy rundy starcia solo. Tutaj troszkę będzie problem, bo poza nagrywkami wbiłem złoto. Więc tu będzie troszeczkę większy problem niż zawsze. Na chwilę obecną to ja biorę więcej power cube'ów. Ukradłem jej power cube'a. Uj, problemy, problemy, problemy. Ale poszedł na nią. Ona przeze mnie może zginąć. Ale zaatakujemy tutaj typka. Choć oj, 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 to może jednego wrócimy. Poczekamy troszkę. Skampimy. Uj, uj. Nie! No niestety, pierwsza porażka. Na plus przynajmniej. Troszkę. Brakuje nam bardzo mało i będziemy mieli mega boxa. Więc teraz byśmy musieli parę dobrych rund zagrać. I na koniec też zagramy sobie jedną rundkę solo. Po nokaucie i po zadymie. Żeby się wyrównało. Tutaj Szelka się bije. Ale zabiliśmy ją. Tutaj nikt nie zabrał power cube'ów. Dziwne.
Dobra, pięć power cube'ów. osiem tysięcy H P. Możemy troszkę pozabijać ludzi. W sumie już nawet musimy. Shelly. Uj, ulta ma. Nie, zginąłem, znowu zginąłem. Niestety nie miałem z nią szans. Miała już ulta, ale nie użyła go. Ale passa dalej, więc jeszcze ostatnią rundkę gramy. I potem i przechodzimy na zadymę. Kitek, niech ucieka ode mnie. Albo zabijmy go pierwszy. On jest zbyt dobry. Ujujuj. Problemy, problemy. Kitek. Ja też mam ulta. Ojojoj, niewidzialny. No dobra, zabił tego. Troszkę spieprzyłem sprawę. Dobra, niech się biją. Frank. Ja sobie troszkę nabiję do ulta. Myśli, że będę chciał się z nim... Nie, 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 nie. Zabił mnie. Kolejna porażka, ale no nic, nic. sześćset już mamy. dziesięć pucharków, czyli ostatnią rundę musielibyśmy wygrać. Epicki? Za pierwszym epicki.
Epickie. Dwa epickie. I postać. Uuu, ale ładna. Agent P. Fajna. I dostaliśmy też pół pucharki i dwieście monetek. Mamy już czterysta dwadzieścia, przepraszam, cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt. Tutaj jest jakieś kółeczko, ale to są zadania chyba inne. Karnet. Jak obiecałem, idziemy teraz na zadymę. El Primo, Bull i Daryl chyba. Uj. Co ja robię? Patrzyłem się na tego. Nasi mają piłkę. Mają czas, mają czas. Spokojnie. Strzelaj. Czy oni się tu kiwają, czy co? Jest, trafił. Fajnie, trafiliśmy pierwszego gola. Ale co ja robię? Się patrzę na środek, wiecie? Nie, i gola straciliśmy. I teraz remis, albo wygrana, albo przegrana. Mam nadzieję, że to gorsze nie będzie. Nie ginie, ginie. El Primo, uwaga. Nie, Daryl. Niestety. Przegrana. Teraz nokaucik. A po nokaucie zobaczymy. Czy rankingowe zagramy sobie po nokaucie. Mamy jeszcze troszkę czasu. Frank. Nie wiem, czy to jest dobre wejście Franka. W dobre miejsce. Ojej, nie, zginąłem. Grzybek mnie jakiś zabił. Muchomorek.
Został jedyny grzybek, który mnie zabił. Ale w końcu może... Jest, wygraliśmy pierwszą rundkę. Ja bym troszkę tutaj przykampił. Dostał. Wiedziałem, że się będą kryli w tych krzakach. Troszkę ich tu poddenerwowałem. Ja nie wiem, gdzie jest Frank, a Frank z tyłu przyteleportował się. Jeden na jeden przegraliśmy. Frank tutaj zdominował gierkę. Dwa kile pod rząd. Ale Frank teraz ginie szybciej. Oj, grzybek znowu wyszedł tymi krzakami. Jak ja nienawidzę, jak grzybek wychodzi krzakami. Jest grzybek. Przegraliśmy. Kolejna gra przegrana. Tutaj sobie ostatnie starcie rankingowe będą na następnym odcinku, bo byśmy nie zdążyli. Mamy nadzieję, że wygramy ostatnią rundę. Goldy. No nie jest zbyt mocny ten składzik, to tutaj jest. Piszcie w komentarzach, jak będziecie chcieli. Czy chcecie dłuższe filmy, czy krótsze. Jeżeli byśmy mieli te dłuższe, no to bym mógł troszkę wam zrobić filmu. Bo co to jest takie dwanaście minut, trzynaście? To jest bardzo mało na film. Więc piszcie w komentarzach. Ja wszystko będę czytał i odpiszę.
I chyba ginę. Zginąłem jako czwarty. Jako piąty. Ale niestety już nie mamy czasu. Ja wychodzimy sobie do lobby. Ja wam bardzo chciałbym podziękować za to, że mnie wspieracie i dajecie lajki, zostawiacie subskrypcje. Yy, chciałbym właśnie o tym wam przypomnieć na rozwinięcie kanału, bo ostatnie subskrypcje były bardzo miłe. Tyle subskrypcji wpadło, że mi się to bardzo podoba, że jesteście aktywni. Ostatnio napisałem na odcinku w opisie, więc jeszcze raz sobie zajrzyjcie tam. Jeżeli nie będziecie wiedzieć, w którym to jest odcinku, to był właśnie odcinek wczorajszy. Wpiszę to też na dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję. Do usłyszenia.